Witaj, Erwinie, nasz czołowy członek organizacji został porwany. Widzieliśmy na social mediach, że jesteście osobami, które mogą nam pomóc w odbiciu go, bo jako pierwsi włamaliście się do banku. Został porwany z jednego ze sklepów poza miastem, więc to tam powinniście zacząć poszukiwania.
Mhm.
Będziemy bardzo wdzięczni, jeśli zdecydujecie się nam pomóc. Od numeru 00000.
Zajebisty numer. Tylko kim jest ten człowiek?
Przejebany numer, co? 00 to był typ, który wzlecił nam pierwszy ever furgon. Taki militarny. To są ci anonimowi.
Ale chodzi mi, kim jest ten porwany człowiek?
Nie mam pojęcia. No wpływowy. Dobra, trzeba przeszukać to.
Stację mówisz? Tylko kurde, czy to jest liczone jako poza miastem?
No tu jest no chyba ta, zobaczymy, zobaczymy.
Chyba jest, nie?
Ja wchodzę na środek, tylko jeszcze daję tam.
Ja przelecę dystrybutory.
Dzień dobry!
O, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, czy tu kogoś porwali? Widział pan może...
Jak porwali?
No nie wiem, pan tutaj tak szuka jakichś lodów, tak się chciałem zapytać.
Informuję.
Nie, nie, ja to myję, sprzątaczem jestem.
A pan jest sprzątaczem, tak? Nie widział pan tu jakiejś podejrzanej aktywności?
Aha. Oj nie, ja tu klientów chyba ze 2 godziny temu widziałem.
Tak?
To nie, nie.
Przyłóż mu gnata do głowy.
<clears throat> Słuchaj mnie, kurwa. Nie będziemy łaskawi.
Panowie, panowie, spokojnie.
Hands up. Gadasz wszystko, co wiesz.
Panowie.
Gadasz wszystko, kurwa, co wiesz. Był tu ktoś?
Panowie, no mówię.
Był tu ktoś porwany?
Monitoring sprawdźcie, monitoring, naprawdę.
Gadaj, kurwa! Gdzie jest monitoring?
Z tyłu na zapleczu, naprawdę.
Monitoring obejmuje całą stację?
Sprawdzam.
Calutką.
Idziesz z nimi. Pokazujesz im co i jak. A ty, kasjer, się cicho, bo cię strzelę.
Ty to chyba serio jakiś random. Dobra, każ mu sprawdzić monitoring, ja się tutaj rozejrzę.
Pokaż.
Żółty! Obstaw z zewnątrz.
Dobra. Widz przyszedł myć. Ej, kurwa, chłop przyszedł kasetkę zrobić, a tu jakiś ten. I co, widać coś?
Nic się nie stało.
Dobra. Może random, ale trochę suzgę? Kolega będzie mył jakieś rzeczy?
A jak z terenem za stacją?
Ze stacją chyba nie mamy chyba takiego, to trzeba sprawdzić.
Sprawdzić, czy ktoś nie został porwany stąd.
Nie.
Pokażę się to, co było przed sklepem na kamerach. Na pewno macie monitoring.
Nawet kurwa kto tankował i jak to był papież, to masz pokazać nawet, że papież. I chuj mnie to obchodzi.
Tak. Chuj nas to boli.
Nie no, panowie, proszę zobaczyć, wszystko tutaj, nie ma żywej duszy.
Dobra.
Monitoring obejmuje drogę, czy nie?
Kawałek, tak, tak.
Pokaż kawałek drogi jeszcze. Przewijaj szybko, 3 godziny całe.
Czekaj, mam pomysł. Odejdź od niego. Podniesiesz na chwilę ręce do góry, kolego.
Ty tu puść, niech leci, ja będę patrzył.
Puść mu monitoring. A ja sprawdzę tylko kieszenie.
Spokojnie, naprawdę. Panowie, ja to tylko sprzątam.
No spokojnie. Na spokojnie. Nic nie ma.
Mówię, to tylko sprzątam.
Nie no, kurwa, monitoring czysty, nic tu się nie działo.
Dobra, to przepraszamy.
Panowie, nie w czym krzyż.
Do widzenia, nas tu nie było.
Naprawdę.
Trzymaj się! Szybko, bo wezwie psy, szybko, szybko, bo psy wezwie.
Puszczaj Sanę. Jedziemy dalej. Tutaj?
Tak, po lewej.
O kurde.
Sneaky biki. Kryte.
Ty, jest coś! O kurwa, ale miałeś łeb!
O kurwa, jesteś genialny, Karbo!
Kartka. Kiedy z bólu człowiek kona, wnet udaje się w to miejsce.
Dzięki.
Kiedy chwyta cię korona, musisz czekać tam w kolejce. Kurwa, szpital.
No szpital, no szpital.
Mhm.
Czekaj.
Kibel na tron! I ktoś jest w łazience przed nami.
Kiedy z bólu człowiek kona... Co?
No.
Co?
Dobra, czekaj, czyli na pewno szpital, czy nie ma tu jakiejś wskazówki ten?
Góra jeszcze tu jest do sprawdzenia, tu jest drugie piętro jeszcze, tu
To najpierw bym sprawdził szpital, a potem kibel ewentualnie, dobra?
Ale przeszukajmy ogólnie to miejsce jeszcze tu.
jest drugie piętro.
Napiszę do nich.
Ale masz łeb, Karbo.
Ale ja mam dużą głowę.
No. 5 heat.
Ty, Heidi, to może w twojej klinice nowej. Pogu?
To jest NG.
Słucham?
Może w nowej klinice twojej, Pipo Pog.
O, jedźmy tam.
Kiedy z bólu człowiek kona, wnet udaje się w to miejsce. Kiedy chwyta cię korona, musisz czekać tam w kolejce. Nie, to jest po prostu info, że szpital, no nie? Nie ma tutaj konkretnego.
A czemu, co ma korona do tego? Co ma jakaś korona?
No, że podczas korony...
Helikopter właśnie stąd odleciał.
Co jest kurwa?
Krzyczałem. W tamtą stronę helka poleciała czarna.
No co ty gadasz?
Tak, właśnie byłem na dachu i odlatywała. Poczekajcie 3 sekundy.
Zabija, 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 zabija.
<laughs> Przepraszam, <laughs> kurwa.
Ty, to jak Chińczyk
No, karbo idź do bagażnika.
Dobra.
będzie dalej mącił, to go wywieziemy, kurwa, na środek oceanu i wałkanicę będziemy puszczać.
Nie no, na luzie, na luzie, na luzie.
Który szpital najpierw? Jak w tamtą stronę, to to jest pillbox pewnie. No nie?
No, albo Viceroy.
Ale czemu pillbox w centrum miasta to miał być? A sprawdźmy ten obok zaraz, bo to jest kawałeczek.
Skoro jechał ta...
A jak tu już jesteśmy, to sprawdźmy Sandy, no.
Sprawdźmy klinikę w Sandy, skoro już tu jesteśmy. Tak, sprawdzimy Sandy.
Dobra.
Fujka.
<coughs> Okej.
Klika.
O kurwa, ty, coś tam... O kurwa, ty, co jest?
O, co to kurwa się celują do kogoś?
Ja pierdolę, ty. Wszyscy są?
Czekajcie, Ramblanta.
Ma ktoś lornetkę?
Cii, nie mogę wyjść. Co jest, many?
Masz lornetkę? Kurwa, telefon.
No patrzę w naszą stronę.
Dwóch typów celują do jednego.
To jest nasz kurwa cel.
Dwóch typów celuje do jednego, no.
Ty, odpierdalamy go chyba. Odpierdalamy ich. Dobra, podjedźmy samochodem. Dobra, szybka akcja. Bierzemy dwa samochody, dobra? Nasz, do którego bierzemy cel i bo już się wszyscy nie zmieszczą, nie?
To ich jeden weźmiemy.
Ta, ich, no, ich jeden, dobra. Bierzcie maski. Wpierdalamy się tam.
Dobra, ja z silnym od boku już lecę, na pełnej, wy bierzcie trzech.
Samochodem. Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie naprzód, chodźcie naprzód. Dawaj, biegniemy. Dobra, wpierdalamy się. Ręce podnosicie w tym momencie! Ręce podnosić! Let's go! Dzień dobry, dzień dobry!
Pomóż!
Proszę wstać, proszę wstać, jedziemy! Zapraszam! Kurwa, ktoś strzela!
Snajperów!
Z góry, z góry!
Długa na górze, długa na górze! Długa góra, wjeżdżam w nią!
Biorę samochód, biorę samochód, obstawiajcie, obstawiajcie!
Bierzcie małą!
Gdzie VIP, gdzie VIP? Kurwa. Mamy VIPa?
Ty, kto tu leży?
Mamy VIPa, mamy VIPa! Do samochodu, zapraszamy, do samochodu, do samochodu! Chyba spierdalamy.
I padli nasi, ty, tam ktoś leży od nas.
O, dziękuję panu.
Na pewno?
O, wróć, chyba Heidi.
Uważajcie, snajperzy są na dachach.
Po prawej, po prawej.
Bierz ją, bierz ją.
No kur... Au.
Biorę mu tą M4, kurwa!
Jeszcze musimy kolegę zabrać.
Bierz, bierz.
Au.
Au.
Biorę naszego.
To wasz koniec! Zadarliście z Czokoloko skład. Tu, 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 tędy, szybko!
Mamy VIPa przy sobie, kurwa!
Kurwa, na tym daszku leży chłop z M-ką.
Panowie, snajperzy są na dachu. Uważajcie.
Karbo, jedziemy z naszymi i z VIPem!
Dobra, są wszystkie.
Jedziemy z naszymi i z VIPem, zlutuj tutaj.
Weźcie.
No.
Dobra, jedźcie, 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 uciekajcie.
Psy.
Panowie, co się dzieje? Kim jesteście?
Kurwa, spierdalamy na razie! Przyszliśmy cię odbić! Kim jesteś?
Kto was przysłał?
Przysłali nas twoi ludzie.
Jestem szefem kasyna tutaj. Z Los Santos.
Szefem kasyna?
Tak, to długa historia. Miałem
On
Ja napiszę.
kasyno w Chinach.
był kasyniarzem! Kurwa.
Na razie cisza. Musimy przeczekać policję. <clears throat> Ale że kasyno? Big Pog?
O, ja mi serce bije, panowie.
Spokojnie, uspokójcie, pan się uspokoi. Wszystko w porządku? Nie jest pan ranny?
Uff, troszeczkę mnie poturbowali w samochodzie, jechałem w bagażniku.
Rozumiem.
Jak oni wiedzieli, że przyjeżdżam?
Nie mamy pojęcia, dostaliśmy SMS-a od pana organizacji. Że ważny dla nich człowiek został porwany.
Czyli wiedzieli.
Zaraz pana odwieziemy w bezpieczne miejsce, tylko musimy przeczekać policję.
Na kasyno, panowie, na kasyno.
To tutaj w mieście kasyno?
Tak. Tutaj miałem w Chinach kasyno, jedno z największych, ale niestety z pewnych powodów i zatargów z niektórymi osobami musiałem je zamknąć.
Dobrze.
I otwieram w sumie tutaj.
Wróćcie po mnie, nie mam M-ki, mission failed.
Czekaj, odwieziemy VIP-a i jesteśmy. Schowaj się na razie, bo tu dużo policji jeździ.
Psów tu pełno, jestem na dachu.
Kurwa, dużo psów. Dobra, czekajcie.
Przejechali chyba, przejechali chyba.
Nie, nie, i musimy inaczej zrobić. Odstawimy tutaj naszych. Ja odstawię VIP-a i przyjadę, bo nie możemy tak z ciałami jeździć.
Tak zróbmy, no.
Dobra. Wysiądź na razie i zaopiekuj się, ja odwiozę VIP-a i wrócę. Proszę się spokojnie uspokoić. Ale fura, ja pierdolę! Pochowuję ją.
Kurczę, ktoś tu się drze.
Co ci ludzie od pana chcieli?
Powiem tak, że w Chinach mam nieprzyjaciół, dużo nieprzyjaciół.
Dużo wrogów, tak?
Tak, przez nich musiałem zamknąć kasyno. No i otwieram je tutaj. Mam nadzieję, że tu będzie troszeczkę bardziej spokojnie.
Tutaj pan otwiera kasyno. No tutaj pewnie będzie spokojnie.
O, na całe szczęście, mam nadzieję, że z moim dobytkiem nic się nie stanie.
Mhm. A to jakoś niebawem pan otwiera biznes?
Tak, tutaj kasyno was.
Fantastycznie. Jakby pan potrzebował kiedyś ochrony, to proszę dzwonić.
O, jak najbardziej, mam ludzi naprawdę wszystko tutaj z panem.
W razie czego pomożemy.
Rozumiem, że tutaj pan kimś ważniejszym jest w mieście, tak?
Tak, jestem undercover zakonnikiem, aczkolwiek teraz ludzie myślą, że jestem martwy. Działam jako duch.
Martwy zakonnik.
Tak.
Ja pierdolę.
No ja pierdolę. Długa historia. Ale że teaser, że kasyno?
To jest...
Jedziemy tędy na bezpiecznie. Też Ewron za 2 dni okradający to kasyno.
Pana godność?
Erwin Knuckles.
Dobrze, dziękuję bardzo za pomoc jeszcze raz. Pan wiedzie od tyłu.
Dobrze.
Tutaj do kasyna.
Jasne.
Wracam.
Nie znam za bardzo tej lokalizacji, ale...
W prawo, w prawo i prosto cały czas.
Dobrze.
Cały czas prosto. Cały czas, cały czas prosto. Nie, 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 za nami, za nami.
A, dobrze, aż tak, dobrze, dobrze. Nie znam tych terenów, bo wie pan, kasyno zamknięte.
Nie, no ja się znam tylko tereny kasyna, to muszę zapoznać. Jeszcze prosto.
O, tutaj taka droga jest.
I w lewo też. Dziękuję bardzo. Moi ludzie się na pewno się skontaktują, w razie czego, jak będzie potrzebna pomoc.
Okej, pewnie nie ma problemu. Powodzenia z kasynem.
Dziękuję, dziękuję.